Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał ATVB funkcjonuje przede wszystkim dzięki Waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój ATVB, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur. Witajcie kochani na zdrowym kanale ATVB. Mam na imię Artur, a z nami jest Julia. Julia jest naszym gościem. Julia jest pierwszy raz na ATVB. Przywitajcie Julię cieplutko. Witam Cię, Julio.
<laughs> Witam Cię, Arturze, i witam się ze wszystkimi.
Julia interesuje się zdrowym stylem życia i odżywianiem, a należy do fajnej rodziny. Słuchajcie, ta rodzina zajmuje się witaminą C. To tak w wielkim skrócie, ale to nie ja będę mówił, tylko Julia powie. Zresztą wiecie, że ja zawsze zadaję jedno pytanie, no czasem dwa. Ale to Julio, poproszę Cię o to, jak to w ogóle się zaczęło? Skąd ta witamina C w Waszej rodzinie?
To musimy się w takim razie cofnąć do samego początku, do 2010 roku, kiedy mój wujek postanowił kupić plantację, a właściwie jeszcze wtedy nie plantację, tylko grunty rolne, które znajdują się w Idzikowie, w powiecie kłodzkim, na Dolnym Śląsku.
To takie czyste tereny, tak?
Tak, grunty rolne są położone na wysokości 550 metrów pod masywem Śnieżnika, więc plantacja jest położona naprawdę w urokliwym miejscu, jest otoczona lasami. I na początku zadecydowali, że posadzą tam różę pomarszczoną, czyli rozę rugozę.
Pomarszczoną?
Tak, ona się nazywa róża pomarszczona, roza rugosa. Nie dziką różę, tylko właśnie rozę rugozę. Jeśli chodzi o dlaczego akurat, właśnie, skąd ta róża?
Skąd ten pomysł?
Poszukiwaliśmy takiej rośliny, która nie będzie wymagała zbyt wielkiego nakładu pracy po prostu. I faktycznie ta róża jest bardzo łatwa i przyjemna w hodowli. Nie wiem, jak to ująć. I faktycznie, jeżeli ją się posadzi, to nie trzeba się tak naprawdę w ciągu roku, dopóki nie zaczynają się zbiory, nią zbytnio zajmować.
Mhm. Ale zobacz, to przecież można posadzić słoneczniki i też one wyrastają i nic nie trzeba robić. Dlaczego róża? Dlaczego akurat ten pomysł, że to? Poczytali sobie coś więcej, że co na tym gruncie, co zrobić?
Może nie tyle, co poczytali, tylko słoneczniki nie są tak odporne, mi się wydaje, na...
Ja tak sobie powiedziałem.
Ja wiem, ale ogólnie naprawdę no, to będzie wycięte. <laughs> Ale jakby problem jest taki, że na początku w ogóle nie było myśli o witaminie C, kiedy oni sadzili tą rozę.
Aha.
Ten pomysł przyszedł tak naprawdę po prostu dopiero z czasem, kiedy zaczęły się pierwsze zbiory.
Aha.
Ta róża pomarszczona na początku, w ogóle plantacja, ta ziemia była w ciężkim stanie, trzeba ją było najpierw doprowadzić do porządku, żeby cokolwiek tam zasiać, więc ten pierwszy rok to tak naprawdę było takie karczowanie tego terenu. Potem postanowili posadzić tą rozę rugozę. Znaleźli po prostu informację o niej, postanowili, że ją posadzą, ale pierwsze plony dała tak naprawdę dopiero po paru latach, więc ona musiała się najpierw przystosować, jeszcze w międzyczasie były ataki dzików, trzeba było tą plantację ogrodzić, bo co chwilę niszczyły nam uprawy.
Mhm. O!
No i ten pierwszy zbiór, bardzo skromny w porównaniu do tych, które obecnie zbieramy, nastąpił dopiero po 6-7 latach od zasiania, więc faktycznie bardzo długo czekaliśmy na to, żeby ją zebrać.
To długo. To długo.
Róże zbieramy ręcznie, nie stosujemy żadnych, nie używamy żadnych substancji, plantacja jest jak najbardziej ekologiczna.
Ale tam są kolce. To można się pokłuć ręcznie.
Ale to zbieramy ręcznie. Nie, sama zbierałam, więc nie jest to jakoś bardzo ciężkie.
Czyli delikatnie.
Dorabiałam, tak, da radę bez poranienia. Dorabiałam sobie na wakacje, więc razem z bratem i z resztą rodziny też jeździliśmy i zbieraliśmy. I podczas tych zbiorów ręcznych, przez pierwsze te 3 lata tych zbiorów było malutko tych owoców i decydowaliśmy się na sprzedaż po prostu do skupów, gdzie inni ludzie przerabiali je na soki, jakieś dżemy, inne przetwory. No ale tak po tych 3 latach, kiedy ten zbiór zaczął faktycznie bardziej owocować i tego było coraz więcej, zaczęliśmy się zastanawiać właśnie, co z tym zrobić. A ponieważ moja rodzina zawsze była zainteresowana takimi ekologicznymi sprawami, również jeśli chodzi o różne sposoby radzenia sobie z chorobami, no to też zawsze bardziej w taki naturalny sposób. Postanowiliśmy, że zainteresujemy się witaminą C, no bo jak wyczytaliśmy podczas informacji o tej rozie rugozie, no to doinformowaliśmy się, że naprawdę tej witaminy C zawiera bardzo dużo. No i właśnie wtedy moja rodzina wpadła na pomysł, żeby w takim razie zrobić z tego suplement diety z naturalną dużą zawartością witaminy C. I założyliśmy spółkę w 2021 roku, która się właśnie nazywa Ekojudeccy. Zaczęliśmy się zajmować wszystkimi sprawami związanymi z grafiką, z samym przetworzeniem tego produktu jako suplement.
No taka pełna profeska.
Tak, tak.
Plantacja 2010 rok, a 2021 spółka.
Tak. Tak, dopiero po...
Czyli wcześniej to był produkt i do skupu, tak?
Tak, sprzedawaliśmy wtedy po prostu do skupu, sami się tym <clears throat> jakby nie przetwarzaliśmy nic w żaden sposób, aż właśnie w 2018-2019 tak zaczęliśmy coraz bardziej o tym myśleć i w 2021 założyliśmy spółkę i stworzyliśmy właśnie nasz pierwszy produkt, czyli Bioróże EKOJUDECKI.
Mhm. Super. I co się dalej dzieje z produktem? Czy wy to zbieracie sami płatki i co się dzieje dalej?
Jeśli płatków nie zbieramy, zbieramy tylko owoce.
Nie? Owoce.
Owoce zbieramy, następnie są one zamrażane i wywożone do firmy, która zajmuje się liofilizacją, ponieważ my sami liofilizacją się nie zajmujemy.
Mhm.
Następnie pakowane są one w celulozowe kapsułki do opakowań, no i my bezpośrednio zajmujemy się sprzedażą.
Fajnie, super. To zacznijmy od początku.
Od początku. <laughs>
Czyli moje pierwsze pytanie, Julio, co to jest witamina C?
Witamina C to jest związek, który w naszym organizmie pełni bardzo dużą rolę i odpowiada za wiele zmian, które zachodzą w naszym organizmie. Jeśli chodzi o naszą witaminę C, to wyróżnia ją to na tle innych witamin C na pewno to, że jest w 100% naturalna, stąd też jej lepsza przyswajalność w naszym organizmie w porównaniu do witamin C syntetycznych.
Mhm. A jakie funkcje ma witamina C w organizmie?
Przede wszystkim pełni rolę silnego antyoksydantu, więc niweluje wolne rodniki, które odpowiadają zarówno za jakieś choroby, jak i za starzenie się skóry. Pobudza syntezę kolagenu, co na pewno wspomaga osoby, które zmagają się z problemami z chorobami jakimiś stawów. Pobudza również, proszę sobie zerknę, <laughs> tu będzie musiało być
Widzicie, Julia przyniosła tyle notatek, przygotowała się, bardzo fajnie. Miałem już powiedzieć na początku, że czasami będzie czytała, bo ona ma tych kartek tutaj naprawdę sporo.
troszkę. Tak, no jest, korzystamy.
Także korzystamy z notatek, korzystamy.
Na pewno wspiera układ immunologiczny, ponieważ dzięki witaminie C jest produkt, tak, czyli właśnie pobudza te krwinki białe, które wspomagają reakcję organizmu na jakieś choroby.
Czyli odpornościowy.
Wspomaga też absorpcję żelaza, szczególnie tego, które pochodzi z roślin i które spożywamy, więc jest na pewno przydatny dla osób, które mięsa na przykład nie spożywają w diecie. Neutralizuje działania prozapalne, czyli jeżeli jest jakikolwiek stan zapalny w organizmie, no to dzięki tej witaminie C jesteśmy w stanie go zniwelować. No i przede wszystkim redukuje ryzyka chorób, między innymi chorób naczyniowych, przez to, że uszczelnia ściany naczyń krwionośnych oraz chorób związanych z sercem.
Czyli układ pokarmowy, krwionośny,
Immunologiczny i jeszcze układ nerwowy, ponieważ jeśli chodzi o witaminę C, to bierze udział właśnie w produkcji neuroprzekaźników, co też wspomaga funkcjonowanie układu nerwowego.
czyli taka wszechstronna witamina C.
Tak, to ją właśnie wyróżnia.
Ja się śmieję, no wiemy o tym, wiemy, ale chodzi o to, żeby uściślić i dodać jeszcze parę fajnych informacji.
<laughs>
Dobrze, a mamy róże. Czy są jakieś inne źródła witaminy C?
Tak, witaminę C możemy również dostarczać z pożywieniem, ponieważ to niestety człowiek sam jej nie syntetyzuje. I możemy spożywać takie owoce bądź warzywa jak kiwi, pomarańcze, cytryny, paprykę, szpinak. <laughs>
<laughs> Szpinak, tak.
Tu się ucięłam.
Nie, dobrze, bo tyle, że jest teoria, a nawet i praktyka i wiele prelegentów mówi o tym, że powinniśmy spożywać takie produkty, gdzie się urodziliśmy i tu, gdzie jesteśmy. Także jak mówisz o cytrusach, to jest coś jakby dalekiego z zewnątrz, natomiast róża jest tu.
Tak. Róża ogólnie rugoza jest odmianą japońską.
Ale rośnie tu.
Ale rośnie u nas w Idzikowie, tak.
I w takim naszym klimacie, bo w naszym klimacie pomarańcze, kiwi też nie.
Tak. No nie, nie urosną niestety. No nie.
Dlatego czerpmy to, co jest z naszego regionu.
Dokładnie.
A jak to się ma z takim sepsą?
No to właśnie też jeśli chodzi o to działanie przeciwko ryzyku powstawania chorób, to witamina C również bardzo dobrze działa na zmniejszenie tego stanu
Tak, <laughs> bardzo dobrze, bardzo dobrze.
sepsy. <laughs> Na zmniejszenie sepsy, więc jesteśmy w stanie również taką witaminą C profilaktycznie przeciwdziałać takim zachodzącym zmianom, chorobom w organizmie.
A jeżeli już, bo to jest takie zatrucie całego organizmu, to tak można w cudzysłowie powiedzieć, i stosując witaminę C, czyli usuwa się te wolne rodniki, tak?
Tak. Dzięki temu, że jest właśnie antyoksydantem, usuwamy te wolne rodniki, które odpowiadają za powstawanie i zaniszczenie naszych komórek i za powstawanie chorób.
Czy są jakieś objawy niedoboru witaminy C w organizmie?
Choroby dziąseł na pewno. No właśnie, jeżeli chodzi o to, że ona działa, wspomaga układ immunologiczny, no to analogicznie do tego osłabia, jeżeli mamy niedobór witaminy C, to mamy zdecydowanie osłabiony ten układ odpornościowy i zdecydowanie częściej możemy chorować nawet na takie właśnie zwykłe przeziębienia.
Może to powodować również zmęczenie, niedobór witaminy C, suchość skóry bądź właśnie krwawienie dziąseł.
No krwawienie to już jest taki efekt końcowy, że tej witaminy C to już w ogóle nie ma.
Tak. Faktycznie nie ma. Mhm.
A powiedz mi, bo mamy ilość witaminy C w organizmie. Co się dzieje, jak nas ukąsi pszczoła albo komar? Nie słyszałaś o tym?
Nie, nie słyszałam.
Jeżeli cokolwiek coś się dzieje, powstaje stan zapalny i witamina C od razu przeciwdziała i w sekundę, znaczy tak w przenośni, nie mamy w ogóle witaminy C, bo cały układ odpornościowy idzie w to miejsce, gdzie jest pszczoła, kumuluje to, żeby zadziałać i wtedy potrzeba z zewnątrz dużo witaminy C i organizm sobie radzi.
Bardzo przeciwzapalnie działa. Mhm. Mhm. O. No to ciekawe, ciekawe. Mhm. To ciekawe, nie wiedziałam o tym. <laughs> To czegoś
Nie życzę nikomu, żeby pszczoła czy osa nas ukąsiła, ale gdyby, to wiedzmy, że po krótkim czasie mamy witaminy C w organizmie 0.
Mhm. Zero.
No właśnie, a jakieś dawkowanie witaminy C? Czy powinniśmy tego wypić, zjeść, skonsumować dużo? Czy mało?
Znaczy ogólnie jeśli chodzi o dawkowanie, to w przypadku na przykład naszego produktu, to z racji tego, że to jest właśnie naturalna witamina C, my zalecamy przyjęcie 4 naszych kapsułek na dobę. I jeśli chodzi o przedawkować witaminę C, jest ogólnie trudno. Jeżeli chodzi o jakieś przedawkowanie, to jedyne, co nam ewentualnie grozi, no to albo ewentualnie biegunka, albo biegunka, albo głównie biegunka.
Biegunka. Latamy do łazienki.
Tak, więc jakby nie jest to tak, nie jest to szkodliwe, nie, ciężko przedawkować tak, żeby zrobić sobie po prostu krzywdę.
Znaczy tutaj krzywdy nie zrobimy, bo to jest bardzo fajny test i sprawdzian.
No właśnie. Ile możemy przyjąć, tak, dopóki nas
Ile możemy przyjąć i jeżeli powiedzmy biegunka nie wystąpi po dniu, po dwóch, po trzech, to oznacza, że tej witaminy C mamy cały czas za mało.
mamy niedobór. Mhm, za mało.
A jeżeli już polecimy do tej łazienki, no to wiemy, że jest wysycenie i trzeba to utrzymać.
Utrzymać, dokładnie.
Fajnie, pokaż wasz produkt.
<laughs> To tutaj przyniosłam naszą różę w kapsułkach. Tak jak mówiłam, to jest...
Mhm. Któreś masz otwarte?
Chyba nie, ale możemy otworzyć.
Tak?
Tak.
Będziemy jeść?
Będziesz jadł.
<laughs> Ja codziennie biorę witaminę C.
<laughs> Będziesz testował. <laughs> Tylko nie wiem, czym przebić ją tu za bardzo.
Długopisem.
Tak niehigienicznie trochę. <laughs> Więc tak wygląda kapsułka. I tak jak mówiłam, w kapsułce znajduje się zliofilizowany proszek, a sama kapsułka jest z celulozy, więc skład ogólnie naszego produktu to jest stuprocentowany sproszkowany owoc naszej róży, plus ta otoczka celulozowa, która się rozpuszcza w organizmie.
Mhm.
Dzięki tej liofilizacji jesteśmy w stanie zatrzymać wszystkie wartości odżywcze, tak naprawdę 97% wartości odżywczych, które jest w owocu. Dlatego właśnie zdecydowaliśmy się na liofilizat, z uwagi właśnie na to, że dzięki tej liofilizacji nie zatrzymujemy wilgoci w naszym produkcie, więc przede wszystkim jest on o wiele trwalszy i się nie psuje, nie powoduje żadnego jakiegoś pleśnienia.
Mhm.
No i tak jak mówiłam, minimalizuje utratę smaku i tych wartości odżywczych, które są po prostu w naszej róży.
Czyli jest to szczelnie, a poza tym jak weźmiemy sobie taką kapsułkę, zjemy, to i tak idzie, idzie, idzie i jest tam.
Tak, tak. I z uwagi na to, że ta otoczka jest celulozowa, no to bardzo dobrze rozpuszcza się w naszym żołądku.
A jakbyśmy to wysypali i wzięli do dzioba?
To na tej samej zasadzie, <laughs> pod tym względem, że z uwagi na to, że dużo naszych klientów zaczęło interesować się właśnie smakiem tego proszku i niekoniecznie, niektórzy nie lubią za bardzo połykać po prostu tabletek, to wyszliśmy z inicjatywą i zaproponowaliśmy właśnie naszą nowość, która jeszcze nie jest wprowadzona, czyli właśnie zliofilizowany proszek, który można spokojnie brać w łyżeczce i albo po prostu bezpośrednio jeść i na przykład popijać wodą, albo rozpuszczać go w wodzie, herbacie, bo sam proszek jest bardzo smaczny. Ja na przykład osobiście dodaję go sobie do musli bądź do różnych koktajli owocowych, które robię, więc zobaczymy po prostu, czy przypasuje, ale z tego co wiem, to właśnie większość osób potrafiła sobie tą kapsułkę otworzyć, wysypać na łyżeczkę i tak spożyć, niż po prostu bezpośrednio połykać.
Czyli tu jest dokładnie to, co jest tu w środku, tak?
Tak, tak, to jest dokładnie to samo, tylko po prostu w wersji proszku.
Mhm. Tu jest ile? 100 gram.
100 gram. Mhm.
Czyli to sobie robimy po prostu najprościej do wody, mieszamy, wypijamy i już.
Tak, wypijamy. Albo samemu na łyżeczkę, no tak jak mówię, to ma taki lekko słodkawy posmak, więc jest naprawdę smaczne.
Mhm. A że nasze trawienie zaczyna się tu od śluzówek, także jak tu weźmiemy sobie do dzióbka, to od razu szybciej, szybciej, szybciej to działa.
Tak. To <laughs> szybciej zadziała.
Jeżeli coś nas bierze, takie, nie wiem, dreszcze, przeziębienie czy coś takiego, to
Tak. To wtedy w ogóle zalecamy też sobie zwiększyć dawkę, bo te 4 kapsułki dziennie, co zalecamy, to jest, że tak powiem, dawka dla osoby zdrowej, której nic nie dolega. Jeżeli czujemy, że bierze nas przeziębienie, to zalecamy zwiększyć. <laughs> Faktycznie.
nawet co godzinę.
No, ja osobiście, jeżeli jestem faktycznie chora, to spożywam sporo tej witaminy C. Nie spotkałam się jeszcze, żebym miała skutek uboczny, więc może faktycznie mam jej za mało, że właśnie
To za mało. To za mało. Przynajmniej raz doświadcz coś takiego, że rzeczywiście, żebyś wiedziała, że jest wysycenie w Twoim organizmie.
<laughs> doświadcz. Wysokie, dokładnie.
I to warto sprawdzić, bo wtedy możesz sobie sprawdzić, ile potrzebujesz, bo wydaje Ci się, że 4, 8, 12, 24 i nie wiadomo, jaka jest taka Twoja dawka optymalna.
Mhm. Tak.
A jak sprawdzisz i policzyłaś sobie, że to jest tyle i tyle, aha, to ja tyle potrzebuję, wtedy sobie zmniejszasz i już wiesz, że jest wysycenie tam na 80-90% i to jest bardzo...
To muszę koniecznie spróbować właśnie. Ale no mówię, jak już czuję, że...
Po prostu sobie spróbuj, jak będziesz miała weekend albo kilka dni wolnych, sprawdź to, bo warto, naprawdę.
<laughs> Dobrze, spróbuję. No ja głównie jak mam problem, to zawsze z zatokami, więc tu na to zapalenie zatok to potrafię, mówię, no trochę tych tabletek, tych kapsułek przyjąć z naszym produktem, bądź tak jak mówię, czy ten właśnie proszek, który my na razie stosujemy, bo jeszcze nie jest wprowadzony do sprzedaży, więc na razie aktualnie my jesteśmy testerami.
Od kiedy to będzie?
Dokładnej daty jeszcze nie znamy, można <laughs> nas śledzić na fanpage'u naszym. Jak tylko wprowadzimy to na sklep, to na pewno będzie puszczony post z informacją, że można zakupić.
Strona, kochani, to jest ekojudecki.pl.
Tak, ekojudecki.pl. Dokładnie.
A powiem Wam, że na naszej stronie, na stronie atvb.pl już od dawna jest produkt od Julii i oni mają tylko jeden produkt. To będzie drugi produkt, także to jest głównie wąska specjalizacja, witamina C i nic więcej.
Dokładnie. <laughs> Myśleliśmy jeszcze, nawet staraliśmy się stworzyć olej różany z odpadów, które powstają po wytłokach, po pestki po prostu po róży, które zostają. No ale niestety tego oleju nie wychodzi za dużo z tych pestek i w żaden sposób jeszcze zastanawialiśmy się nad jakimiś sokami, ale właśnie jest problem technologiczny, żeby na poziomie technologicznym, żeby z tej róży faktycznie coś takiego zrobić, więc no na razie skupiamy się na naszym głównym produkcie i tym nowym pobocznym. <laughs>
To cóż, tyle wiedzy w tym odcinku.
Tak, myślę, że to, co mieliśmy przekazać, to przekazaliśmy najważniejsze informacje.
Przekazaliśmy.
Dokładnie.
Kochani, subskrybujcie nasz kanał, lajki,
Tak, lajki. <laughs> Komentujcie.
lajkujcie, udostępniajcie, korzystajcie ze strony ATVBe, tam są, bo właśnie od firmy dla Was jest 10% rabatu z kodem ATVBE.
Tak. Dokładnie, tak. Z tym kodem.
Zobaczycie to na planszy i na koniec czytajcie Zdrowie bez leków i optymalnych. Zdrowie bez leków, fajne artykuły do poczytania, jak również Zdrowie bez leków ma swój sklep i też dla widzów ATVBe jest 7% rabatu. No i dzięki za ten odcinek.
Ja również dziękuję. Dziękuję.
Dzięki. Trzymajcie się cieplutko. Słoneczka, miłości, bądźcie szczęśliwi i uziemiajcie się, bo to ważne.
Czy powinnam się pożegnać, czy nie? Czy to po prostu jak powiedziałam, nie muszę się chyba żegnać.
Nie, jak żegnać?
Nie żegnać. No w sensie powiedzieć, że do usłyszenia <laughs> albo coś takiego.
Pa!
Pa! <laughs>
Zdrowie bez leków. Dla widzów ATVBe 7% rabatu. Kod rabatowy ATVBE. Wszystkie sklepy z rabatami dla widzów ATVBe są na stronie atvbe.pl w zakładce Studio Handlowe Sklepy. Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał ATVBe funkcjonuje przede wszystkim dzięki Waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój ATVBe, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę.